Witamy wszystkich widzów. Dzisiaj chcielibyśmy zaprezentować i omówić jeden z pługów Kuhna, a dokładnie Vari MASTER L. Na początku chcemy zwrócić uwagę na to, że pług MASTER L możemy konfigurować w różne sposoby, dzięki czemu każdy może wyposażyć go w to, czego potrzebujemy w swoim gospodarstwie. No to zacznijmy od tego, że omawiany model jest to pług obracalnie zawieszany, który może pracować w bruździe, ale także on-land, co umożliwia uzyskanie doskonałej jakości orki nawet w przypadku ciągników o szerokim tylnym ogumieniu lub gąsienicy. Teraz trochę o konstrukcji. Jest to wykorzystanie wszystkich najlepszych atutów z pługów, które dobrze Państwo znają, czyli Master 123, 153 i 183. Całość jest spawana mechanicznie, co zapewnia zwiększoną żywotność pługu. Kolejną cechą konstrukcyjną jest jednoczęściowa głowica, zaprojektowana w myśl o jak najlepszej wytrzymałości nawet przy pracy z ciągnikiem do 300 koni mechanicznych. Dodatkowo mamy tu też specjalny kształt kutego łącznika górnego, który pozwala nam na regulację punktu ciągu bez negatywnego wpływu na ciężar pługu. Ponadto trójkątny profil wzmacniający usztywnia całą konstrukcję. Z ciekawostek, wysokogatunkowa stal, z której wykonana jest rama, pozwoliła nam na zmniejszenie masy bez utraty wytrzymałości. Mówiąc o konstrukcji, konieczne jest zaznaczenie, że cały system zmiennej szerokości roboczej jest w 100% wbudowany w ramę. Jest to firmowe rozwiązanie marki Kuhn. A na co nam pozwala? Na całkowity brak konieczności konserwacji, ponieważ cały system jest chroniony przed czynnikami zewnętrznymi, takimi jak korozja czy wstrząsy. Dodatkowo nie musimy się bać o stratę naszej regulacji, ponieważ siłownik ma wbudowaną funkcję pamięci. Również przydatną funkcją jest głowica Easy Drive lub OptiDrive. Dostępne są one z zaczepami kategorii 3N, 3 i 4N. Pomaga ona w łatwym podczepianiu maszyny i jej regulacji dolnych jarzm, po to, by maksymalnie wykorzystać siłę uciągową. Easy Drive pozwala nam na łatwą zmianę pozycji transport-praca.
bez konieczności odczepiania górnego łącznika, a głowica OptiDrive spełnia również rolę amortyzacji, co poprawia komfort jazdy po drogach i chroni jednocześnie pług i ciągnik. I teraz przejdźmy do wyposażenia, które możemy dołożyć do naszego pługu. Pierwszą ciekawą opcją jest Smart Plowing. Jest to nowy system orki zaprojektowany z myślą o precyzyjnej orce. Firma Kuhn, obserwując wzrost zainteresowania rolnictwem precyzyjnym, wchodzi naprzeciw klientom, dając im rozwiązania, których nigdy wcześniej nie było. O całym systemie też nakręcimy osobny odcinek, bo jest to bardzo ciekawe rozwiązanie. W skrócie, za pomocą Smart Plowing jesteśmy w stanie sterować poszczególnie każdym korpusem i zmienną szerokością roboczą poprzez GPS. Opcją, w jaką możemy doposażyć nasz pług, jest selektor hydrauliczny KTH, pozwalający operatorowi na zarządzanie funkcjami hydraulicznymi za pomocą jednego zaworu dwustronnego działania. Może on obsłużyć 5 funkcji, takich jak płynna zmiana szerokości roboczej korpusów, hydrauliczną regulację pierwszej skiby i punktu ciągu, hydrauliczna regulacja koła i hydrauliczne poziomowanie poprzeczne poprzez system Varibar. Następną opcją, którą możemy wybrać, to rodzaj kół. W ofercie znajdziemy koło podporowe, koło transportowo-podporowe oraz koło transportowe. I teraz warto również wspomnieć o systemach takich jak MaxiBar i Varibar. Są to już rozwiązania doceniane i dobrze znane klientom marki Kuhn. Varibar idealnie sprawdza się na mozaikowate gleby, gdzie warunki robocze zmieniają się i jesteśmy w stanie bez wychodzenia z maszyny regulować zabezpieczenia NSH, tak aby uchronić maszynę przed jej uszkodzeniem. MaxiBar jest lepszym rozwiązaniem na twardą glebę. W porównaniu do poprzedniego rozwiązania pozwala na zwiększenie nacisku na dłuto maksymalnie o 2500 kg, co bezpośrednio przyczynia się do lepszej stabilności, braku ryzyka odbijania czy wychodzenia pługu z gleby. Prezentowany dzisiaj pług Vari MASTER L posiada dodatkowo wał dogniatający DUOLINER, o którym nagramy osobny odcinek.
Na dzisiaj kończymy. Jak zawsze prosimy standardowo o zostawienie lajka i wciśnięcie przycisku subskrybuj. To pomaga nam w dalszym rozwoju, a Tobie zapewnia powiadomienia o kolejnych naszych materiałach. Na dzisiaj to wszystko. Dziękujemy ślicznie i pozdrawiamy serdecznie.